Dobry wieczór Państwu. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że wygraliśmy tutaj i wywozimy z ciężkiego terenu trzy punkty. Przed nami długa droga, było to dla nas bardzo ważne, bo ostatni mecz u siebie. Chciałem przede wszystkim podziękować zawodnikom za realizację zadań taktycznych. Szczególnie do przerwy graliśmy bardzo mądrze i, i wyrachowanie i, i to mnie bardzo cieszyło, bo uniemożliwiliśmy praktycznie przeciwnikowi jakieś stworzenie jakichś zagrożeń pod naszą bramką. Po przerwie trochę popełniliśmy błąd, bo za głęboko cofnęliśmy się. Myślę, że taki fragment był piętnastu minut bodajże, gdzie, gdzie rywal mógł, mógł wyrównać, ale też trzeba powiedzieć, że myśmy mogli potem podwyższyć i spokojniej kończyć to spotkanie. Na koniec chciałem podziękować kibicom, bo czterech kibiców z Niepołomic się wybrało dzisiaj w tak daleką drogę i, i to zwycięstwo im dedykujemy. Dziękuję.
Dziękuję. Trener Josef Petrik junior.
No cóż, no ja mogę tylko za pierwszą połowę e, przeprosić kibiców, bo pierwsza połowa ogólnie była nie do oglądania w naszym, w naszym wykonaniu. Nie wiem, dlaczego to jest, dlaczego się to dzieje. E, jest to po raz kolejny. W przerwie mieliśmy troszeczkę burzu w szatni, powiedzieliśmy sobie parę rzeczy. Wprowadziliśmy dwie zmiany. E, no jak mówił tutaj trener, no, stworzyliśmy trzy stuprocentowe sytuacje. Nie wykorzystaliśmy ich, no i staraliśmy się grać po prostu do końca. Trener ma rację, że oczywiście po, po w kontratakach albo po stałych fragmentach gry mogli podwyższyć potem wynik, chyba dwa, trzy razy, to, to się na pewno zgadzam. Mam nadzieję, że <laughs> następnym razem idziemy tak od pierwszej minuty. Nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest, że po raz kolejny po prostu od pierwszej minuty nie gramy dobrze. Tyle mogę powiedzieć. Za drugą połowę chłopakom mogę podziękować, ale nie wiem, nie możemy cały czas czekać po prostu na to, że tracimy bramkę i dopiero wtedy rozpoczynamy grę. Musimy grać od pierwszej minuty i, i na to, na, to jest właśnie nasz, nasze zadanie tutaj do piątku, żeby na to przygotować zespół. Dziękuję.
Prosimy o pytania.
Dobry wieczór, panie trenerze. Michał Sakrol, Czas Chojnice. Chociaż nie wiem, czy ten wieczór będzie dla pana dobry, bo jakby nie patrzeć, czwarty mecz u siebie, trzecia porażka, to taką grą, jak właśnie pan wspomniał, w pierwszej połowie, no to tych kibiców na trybuny nie będziemy przyciągać za bardzo, tym bardziej, że tych spotkań jeszcze nam trochę u siebie zostało, praktycznie do końca września, nie wiem, sześć spotkań plus mecz pucharowy, a na trybunach może być coraz puściej, jeżeli to będzie tak wyglądać.
Pytanie jest jakie?
No, py- pytanie jest takie, że właśnie ten wieczór nie, nie jest dobry, trzy mecze, cztery, czwarty mecz u siebie, trzecia porażka. Z tego co pamiętam, to mówił pan, że ta gra będzie atrakcyjna, ofensywna. Sam pan stwierdził w pierwszej połowie, taka nie była, nie była ta pierwsza połowa do oglądania. No i co teraz z tym fantem zamierza pan zrobić?
Tak, pierwsza rzecz jest, że no, Zagrali dzisiaj, zrobiliśmy znów jedną, dwie zmiany, przeprowadziliśmy od początku i, i no, szukamy tego optymalnego składu. Zazwyczaj jest tak, że zawodnik, który wchodzi, e, daje dobrą zmianę. Wcześniej Jacek Podgórski nie w tym ostatnim meczu, ale chyba dwa, trzy razy dał dobrą zmianę, więc zdecydowaliśmy na to, że się dzisiaj, że po prostu będzie grał od początku, ale to nie jest o jednym, o dwóch zawodników. Tak ogólnie w pierwszej połowie no, to mogliśmy znów przeprowadzić trzy, cztery, pięć zmian, bo e, powtarzamy sobie, że chcemy grać, chcemy, szukamy piłki, że można stracić piłkę, ale ta chęć do grania to jest to najważniejsze, nie? Niestety e, cały czas biegamy w tym samym tempie w pierwszej połowie i, i nie ma tego włączania, wyłączenia, szukanie, granie i tego timingu, no, tego, tego nam najwięcej brakuje. No, oczywiście druga sprawa jest, że znów stały fragment gry, na który się przygotowujemy, a trzy razy nam tam gra jeden zawodnik, konkretnie pokazujemy to sobie na wideo, to jest brak koncentracji, to też nie może być. No. Stworzyliśmy, jak mówię, w drugiej połowie trzy sytuacje z gry, w pierwszej połowie tylko po rzutu z autu i po, po rzutu z wolnym. Mieliśmy, mi się wydaje, że poprzeczkę, ale no, jak mówię, no, nie jesteśmy zadowoleni no, z tego.
Po tym rzucie wolnym, tylko dodam, po tym rzucie wolnym był rykoszet i rzut rożny, tam poprzeczki nie było. A to tak tylko w gwoli ścisłości. Jeszcze właśnie sprawy kadrowe, bo po dzisiejszym składzie widać, że musi pan mocno kombinować w domu, jak to wszystko poukładać, bo Oskar Paprzycki wychodzi na prawej obronie, gdzie generalnie przez kilka lat w Chojniczance grał na defensywnym pomocniku. W środku obrony, w, w środku pomocy ustawiony jest młody Kuba Lebiąski, który chyba troszeczkę się spalił w tym debiucie. Wiem, że to jest młody zawodnik, więc nie można tutaj go, broń Boże, posądzać tutaj o właśnie, że to właśnie przez niego ta gra tak wyglądała. No ale no, widać, że ta kadra no, jest z meczu na mecz coraz bardziej szczuplejsza. Teraz wy, wy, wypadnie jeszcze Michał Obrocznik za czwartą żółtą kartkę dzisiaj obejrzaną. Wróci, nie wiem jak ze zdrowiem, ale wróci, podejrzewam, Hubert Wołąkiewicz. Jak to wygląda w szatni? Czy Mati Żitko już też będzie do gry, czy jeszcze, czy jeszcze nie ma mowy?
Tak, Maty Dzitko bardzo chciał zagrać. Czuł chyba szansę, bo jak Hubert otrzymał tą czwartą żółtą kartkę, że, że może zagrać, niestety nie jest jeszcze w stu procentach, dlatego się, dlatego nie było go w kadrze i no, myślę, że jeszcze będzie chyba trzeba tydzień, tydzień czasu poczekać na jego powrót. Wrócił Emil Drozdowicz, dał dzisiaj dobrą zmianę, no, z tego się bardzo cieszę, to jest pozytywne. Potem tam jeszcze jest Mateusz Bartoszak, który dopiero dwa treningi przeprowadził z drużyną, ale, ale miał przerwę tylko tydzień, tak wierzę, że po prostu będzie gotowy na piątek. A jeżeli chodzi o Huberta, nie jestem pewny, czy, czy zdążymy do piątku, to, to wiem, że ma jeszcze we czwartek jedno kontrolne U S G, nie powinno być tam jakieś groźne kontuzje, ale walczymy, walczymy z czasem, jest to po prostu kwestia parę dni, czy, czy będzie, będzie gotowy. Wiadomo, jest to mięsień dwugłowy, tam się może wydarzyć cokolwiek, możemy ryzykować kolejną kontuzję. No, musimy podjąć decyzję wspólnie tam ze sztabem medycznym, nie? W tym, w tym przypadku. Jeżeli chodzi o Miłosza Przybylskiego, dalej nie wrócił do treningu, a dalej tam nie mam konkretne <laughs> wiadomości, kiedy wróci.
Jeszcze pytanie do trenera Puszczy Niepołomice. Panie trenerze, na początku tylko taka inf-, in-, informacja, bo powiedział pan pewnie troszeczkę przez kurtuazję, że wywieź-, wy, wy, wywozicie trzy punkty z trudnego terenu, ale no Chojniczanka przegrała trzy spotkania z czterech u siebie, więc ten teren nie jest aż taki trudny w tym sezonie, to tak w gwoli ścisłości. A pytanie teraz, czy y, chciałby pan grać wszystkie mecze na wyjeździe, bo trzy razy wygraliście po jeden zero w tym sezonie y, w delegacji. Jakbyście chyba grali wszystko na wyjeździe, to byście mogli się witać z Ekstraklasą.
Wie pan co, ja raz, że przez szacunek do klubu, z którym gramy, przeciwnika, a dwa, że naprawdę w Chojnicach, nie mówiąc o tym sezonie, tej rundzie, bo to jest dopiero początek sezonu, to, to o, o tym myślałem i dlatego też tak powiedziałem. A jeżeli chodzi o nasze wyczyny na wyjazdach, to jest, bardzo się cieszymy. My mamy zupełnie inaczej opracowaną taktykę na gry, na mecze wyjazdowe i też do przeciwnika, ale, ale powiem tak, może zabrzmi to ciekawie, że dwa mecze, które najlepsze zagraliśmy, to zagraliśmy właśnie ostatni z Sosnowcem i, i całkiem niezły z Sandecją, a, a te mecze przegraliśmy. Myślę, że przed nami dużo pracy, żeby, żeby poprawić ta, te statystyki, bo w lidze bardzo ważne jest to, żeby wygrywać u siebie. No, to jest podstawa. Punktować na wyjeździe, ale, ale morale drużyny budują zwycięstwa u siebie. I, i mówię to do siebie, ale też chyba i do przeciwnika dzisiejszego. Dziękuję bardzo.